Witam wszystkich. To jest ten wałeczek od e, Kuboty G L dwadzieścia trzy. E, okazało się po rozebraniu, że e, ten trybik z tym wałeczkiem to są dwie różne oddzielne części. E, po prostu ta ośka jest w, wbita w... O, tu co jest teraz? Siedzi jeszcze w trybie. To jest ułamana ta półośka. Widać cztery takie punkty. O, jest teraz rowek w tym. Wybiłem, wybiłem z tego wałka ten kawałek. W tym rowku e, siedzą cztery, to są cztery wypustki, siedzą cztery e, igiełki od łożyska, które blokują, blokują, blokują ten wałek z trybem. To jest wbite, wbite w e, środek tego tryba. W tym kawałku, co jest łamane, jest, o, teraz widać właśnie te cztery wypustki, to tam są cztery wałeczki. To jest wbite i z tamtej strony jest przykręcono, tutaj widać jest otwór, to jest, e, trzyma łożysko, podkładka i to trzyma nakrętka razem cały ten wałek, żeby to nie wyszedł. A żeby to kupić, to kosztuje dwa koła u nas, a trzy w Japonii. Trzeba czekać trzy tygodnie, więc będzie ten wałeczek dorobiony i to będzie najszybciej i najtaniej. A dorobienie takiego czegoś nie ma żadnego problemu. Więc do dzieła. Zobaczymy w następnym odcinku, jak to wyszło. Pozdrawiam, trzymajcie się.